Jak widać, kończą mi się pomysły na kolejne poradniki. Chętnie bym zrobił poradnik do jakiejś nowej gry, ale niestety jest taki problem, że aktualnie nie gram w żaden nowy tytuł. Nie zrozumcie mnie źle, kocham Zelda Breath of the Wild, inaczej bym o niej teraz nie opowiadał. Ale nie oszukuję, że przydałaby mi się wasza pomoc w wymyślaniu kolejnych gier, do których można zrobić poradnik. Można nawet współpracować na Discordzie, link w opisie. YouTube'owy collab nigdy nie jest zły, a czym więcej ludzi będzie pracować nad poradnikiem, tym mniej pracy dla mnie, plus poradnik będzie lepszej jakości, jeżeli więcej osób dorzuci swoje doświadczenie i przekonania. Linki do wszystkiego znajdziecie w opisie. Oczywiście jeśli coś wam tu się przydało, to nie zapomnijcie o łapce w górze i napisaniu komentarza o treści. Wow, wspaniały poradnik! Moja babcia już wie, jak pokonać Ganona. Co to było? W pewnym momencie, idąc główną linią fabularną, znajdziecie profesora, który może ulepszyć wasz tablecik. Super fajny dodatek, który wykrywa pobliskie świątynie. Nie oszukujmy się, bez tego nie da się znaleźć prawie żadnej świątyni, mimo że na całej wyspie jest ich mnóstwo. Po ulepszeniach odblokuje nam się jeszcze jeden feature do tabletu. Gra zbyt dobrze go nie tłumaczy, znaczy no wyjaśnia i pokazuje, na czym on polega, ale po tym mikroporadniku w grze można łatwo odpuścić sobie używanie tej dodatkowej możliwości, ponieważ nie za bardzo wiadomo, do czego w ogóle miałoby się to przydać. Ja nie używałem tej opcji prawie w ogóle. Dopiero ostatnio zdałem sobie sprawę z przydatności tych ulepszeń. A dobra, już koniec wstępu i może zdradzę, o czym mówię. Podobnie jak świątynie, gra pozwala też wykrywać jedzenie, bronie, tarcze, łuki i tak dalej. Jak mówiłem, gra raczej wyjaśniła już, jak to działa, ale tak w skrócie przypomnę, bo pewnie większość już zapomniała o tej funkcji. Wybieramy sobie aparat i cykamy zdjęcie jakiegoś przedmiotu. Następnie wchodzimy w naszą encyklopedię wszystkich przedmiotów, znajdujemy ten, który właśnie zarejestrowaliśmy zdjęciem. Następnie oznaczamy go w taki sposób, aby sensor skupiał się na tym przedmiocie zamiast na świątyniach. Radar w prawym dolnym rogu zmienia się wtedy na zielony i tym razem pokazuje drogę do najbliższego przedmiotu, którego szukasz. To skoro już wiemy, jak to działa, to może odpowiemy sobie na najważniejsze pytanie, czyli
A komu to potrzebne? A dlaczego?
tak jak tutaj pokazuję, zrobiłem zdjęcie rzeczy w sklepie. Akurat tego grzybola już posiadam, ale możemy na ten moment uznać, że jest to coś drogiego, czego nie chcę kupować, albo nawet mnie na to nie stać. Można zrobić zdjęcie jakiejś rzadkiej przyprawy czy tam broni w sklepie, a potem ustawić na nią radar i iść szukać tego przedmiotu na własną rękę za darmo gdzieś dziko w świecie.
W przeciwieństwie do poprzedniego tematu, tutaj gra niczego nam cholera nie tłumaczy. Pamiętam, jak sobie zwiedzałem lasek, gdy dopiero zaczynałem grać i w pewnym momencie po przekroczeniu rzeki trafił mnie piorun, zgon na miejscu. Zacząłem się zastanawiać, co się stało. A gdy po odrodzeniu szybko tam wróciłem, to znowu mnie uderzył piorun w tych samych okolicach. Przez kilka kolejnych godzin byłem święcie przekonany, że gra po prostu blokuje mnie w tym miejscu i powstrzymuje od pójścia tam, zabijając mnie, gdy tylko spróbuję przekroczyć daną rzekę. To jest właśnie mój największy beef z burzą i twórcami, którzy postanowili tego nie wyjaśniać takiemu laikowi jak ja. Chyba że wyjaśnienie, byłem zbyt tępy, żeby to do mnie dotarło. Zrozumcie moje wkurzenie, gdy po kilku godzinach znowu pojawiła się burza i znowu dostałem losowym piorunem. Dopiero wtedy, gdy dostałem piorunem w miejscu, po którym wcześniej swobodnie się poruszałem, zrozumiałem, że może dzieje się tu coś innego, aniżeli gra się na mnie upiera. Po małym researchu udało mi się dojść do konkluzji, jakoby pioruny ściągane były przez metalowe rzeczy na mojej postaci. Zalogowałem się więc do gry, zdjąłem wszystkie bronie i ubranie i tak oto latając w samych gaciach udało mi się przeżyć burzę. Tak więc pamiętajcie, to nie gra się na was uparła. To Zeus skurczybyk znajduje choćby monetę w waszej kieszeni, by tylko dać sobie pretekst do trafienia was piorunem. Kup dom, zasadź rodzinę, załóż czyste majtki, trzy rzeczy, które powinien zrobić każdy fan Nintendo. Jako że w Zeldzie jest możliwość spełnienia tylko jednej z tych głównych potrzeb, czyli kupienie domu, to lepiej zrób to od razu. A, nie wiedzieli, że można kupić dom. No to proszę, jednak będzie z tego jakaś porada. W Hateno Village. Nie powiem wam, gdzie to jest, bo jak dla mnie zdradzanie lokalizacji ciekawych miejsc w Potwie jest odrobinę spoilerowe. Ci, co tak nie uważają, nie musicie się denerwować. Podałem nazwę wioski Hateno Village, H-A-T-N-O. Zostało wam tylko wpisanie jej w Google i od razu pokażę wam się grafika z oznaczeniem jej na mapie. W wiosce na pewnym wzgórzu siedzą sobie postacie, z którymi można rozpocząć rozmowę. Po krótkiej konwersacji dojdziecie do wniosku, że w zasadzie to oni sprzedają dom, a wy chętnie byście taki dom zakupili. Dostajecie nowy quest z wymogami kupna tego domu. Po wykonaniu tego questa, a raczej całej linii questów związanych z tym domem, w końcu będziecie mieli go na wyłączność. Możecie sobie wejść do środka, porozkładać bronie i tarcze na ścianach, by pofleksować na odwiedzających. Jest też możliwość zakupienia łóżka, w którym będziecie mogli się uleczyć, przewinąć sobie czas, nie trzeba już się szwendać po tawernach. Nie daje to oczywiście żadnych trwałych bonusów, ani nijak nie zmienia opowieści, ale wprowadza kolejną warstwę głębi do świata przedstawionego nam w grze, dzięki czemu możemy jeszcze bardziej zaangażować się w historię Linka.
Drewno, drewno, drewno. Ciągle jest nam potrzebne jakieś drewno. Ale kto chce marnować na to swoją broń? W końcu i tak ledwo co starczają na to, by nimi walczyć. Można zawsze podnieść jakąś słabą siekierkę albo coś, żeby ją zużyć tylko na rąbanie drewna. Ale najpierw trzeba taką znaleźć. Potem robi się mały burdel w ekwipunku. Dla większości to zupełnie nie jest problem, ale ja lubię mieć swój ekwipunek perfekcyjnie ułożony, tak abym nie musiał marnować czasu na szukanie czegoś w stosie bzdetów. Jest inny sposób na rąbanie drewna i raczej nie muszę go tłumaczyć, bo widzieliście tytuł do porady, plus wystarczy użyć oczu i spojrzeć na nagranie, na którym teraz wykorzystuję właśnie bomby do niszczenia drzew. Jedna bomba na rozwalenie pnia, tak aby drzewo upadło, i druga bomba, aby drzewo przewrócone, że tak powiem, dobić. Tworzenie bomb nic nie kosztuje i na pewno jest szybsze niż specjalne szukanie broni za każdym razem, a potem latanie po nową, kiedy ta pierwsza się rozwali. Przypominam, że przy użyciu broni potrzebne są minimum dwa uderzenia na drzewo, aby uzyskać z niego drewno. Co jest pozytywne w używaniu bomb, to to, że nieważne gdzie i kiedy potrzebujesz drewna, wystarczy, że znajdziesz drzewo. Bomby i tak się nie skończą, ani nie zużyją i nie ma możliwości, by nie dało się ich użyć w jakiejś sytuacji. Na dodatek, jeżeli znajdziemy jakiś gęściejszy lasek, to możemy ścinać dwa, a nawet trzy drzewa jedną bombą. To już całkowicie przyspiesza rąbanie i wydobywanie drewna. Guardiany to te takie ośmiornico podobne coś. Później jeszcze wersje latające albo stacjonarne, ale skupmy się tym razem na tych pierwszych, bo zapewne jeżeli oglądasz ten poradnik, to albo dopiero zaczynasz, albo nawet jeszcze nie zacząłeś grać. Guardiany są dość trudne do pokonania i potrafią naprawdę wkurzyć. Są cholernie odporne, co sprawia, że latanie i bicie w nie co jakiś czas jest strasznie oporne i szybko zużywa broń. Przeważnie nie warto nawet rozpoczynać z nimi walki, chyba że znamy dwa super sposoby na radzenie sobie z nimi. Ja tu pokażę te sposoby na guardianach zakopanych w ziemi, których możemy znaleźć w pierwszej lokalizacji. Stwierdziłem, że tak będzie łatwiej pokazać, jak nie będą uciekać, ale te sposoby działają na każdy rodzaj, więc nie ma o co się martwić. Pierwszym sposobem jest podejście do guardiana po cichutku. Gdy znienacka go uderzymy, to zacznie on panikować, strzelać losowo w różnych kierunkach i przez pewien czas nawet nie zda sobie sprawy z tego, że dalej go bijemy. Minusem takiego podejścia jest to, że co prawda może i oszczędzamy czas, nie musząc robić uników, ale wciąż zużywamy tonę wytrzymałości z broni, aby faktycznie zadać mu damage. Ponadto, jeżeli nie pokonamy go w trakcie jego paniki, mamy trochę przesrane, bo od razu jak tylko się uspokoi, wróci do atakowania nas. I wtedy już będzie za późno, by się znowu schować i spróbować tego ponownie.
Plusem tego podejścia jest częstotliwość sukcesu oraz zmniejszenie niebezpieczeństwa. Jeżeli podkradamy się do robota, to mamy prawie pewność, że nie oberwiemy. Dodałem tutaj częstotliwość sukcesu jako plus, bo mimo że nie jest tak łatwo się podkraść do robota i często nam się to nie uda, jest to wciąż o wiele bezpieczniejszy i łatwiejszy sposób. Drugi sposób, poza tym, że jest strasznie ryzykowny, to jest najbardziej opłacalny. Możemy zniszczyć całego Guardiana, nie zużywając ani odrobiny wytrzymałości swojej broni. <laughs> Ba, nawet jej nie użyjemy. Jeżeli natknąłeś się na tego przeciwnika, to zapewne już wiesz, w jaki sposób on atakuje. A atakuje on strzelając do gracza wielkim laserem, który najpierw musi podładować jakiś hyperbeam. Jeżeli wyciągniemy swoją tarczę, to możemy nawet stankować taki laser i przeżyć. Kosztem prawie całej odporności tarczy, ale możemy. Tarcza oczywiście ma jeszcze jedną ważną umiejętność, a mianowicie parry. Czy tam jak to woli odbicie. Dokładnie tak. Jeżeli perfekcyjnie co do sekundy sparujemy laser, to odbijemy go z powrotem w Guardiana. Czasem starczy raz, czasem dwa, a czasem nawet i trzy takie odbicia, aby go pokonać. Wciąż jest to o wiele szybszy sposób niż atakowanie go w normalny sposób, czy nawet z zakradnięciem się. Nie zużywamy żadnej broni i nie otrzymujemy żadnych obrażeń, jeżeli wszystko dobrze wykonamy oczywiście. Ta technika wymaga sporo treningu, ponieważ okienko czasowe, w którym musimy odbić laser, jest dość małe i musimy się go najpierw nauczyć metodą prób i błędów. Kiedy już to opanujemy, nagle te straszne potwory przestają być aż takie straszne. Nie grałem w Zeldę dość długo, z rok. Nie mam pojęcia, jak udało mi się to zrobić za pierwszym razem. Najwidoczniej już tyle umierałem od nich i tyle krwi i potu włożyłem w trenowanie refleksu, że zostanie ze mną ta umiejętność odbijania laserów do końca życia. Ogólnie to no, polecam najserdeczniej tą część Zeldy, jest jedną z najlepszych części, a nawet można powiedzieć, że jest jedną z najlepszych gier RPG. Jeśli czegoś nie wiedziałeś przed filmikiem i teraz już lecisz sprawdzać moje porady, to zanim jeszcze odlecisz, zostaw łapkę. Wpadnij może w komentarze albo na Discord, napisz dla innych jakieś własne porady, których tu nie uwzględniłem. Breath of the Wild jest olbrzymią grą i na spokojnie można jeszcze dużo, dużo o niej porozmawiać. Widzimy się za tydzień. See ya.